Siemaneczko, tu Szakal z tej strony. Witam Was w wiosennych porządkach. Trafił do mnie komputer, który myślę, że możecie zajrzeć do niego i na podstawie tego pomyśleć o swoim, jak często go sprzątacie. A na wiosnę by się przydało. W tej wersji niestety ten komputer nawet co roku nie był sprzątany, więc myślę, że niezłe kwiatki będą w środku. Śrubkę już odkręciłem, co by się z nią nie szarpać, bo wcześniej się trochę szarpałem. Jest trochę brudno. Nie wiem, czy dobrze to widzicie. Zaraz podjadę wam z kamerą, to zobaczycie. Na pierwszy rzut oka jest grubo. Na bliższy rzut oka jest jeszcze grubiej. No już pomijam fakt, że tam trochę kurzu jest na dole. Kable trochę przykurzone. Na karcie graficznej też, ale tutaj jest mocno jeszcze obklejone. Ciekawy jestem tylko, na jakiej głębokości jest nawalone. Może jeszcze dajmy jakiegoś światła. Rzućmy trochę światła na sprawę. <laughs> O, można zobaczyć z tej strony i całkowicie zaklejony radiator. Całkowicie. Zobaczcie. Całkiem. Nic nie przechodzi powietrze. Nic. Kompletnie. Już tam pomijam takie kłaki, które tutaj są na... Ciekawe, jak tam w zasilaczu. Też niezłe. Nieźle obrósł. Piórka, że tak powiem. <laughs> No, także mam dzisiaj trochę sprzątania i mam nadzieję, że wy swoje komputery też sprzątacie. O, też sprzątacie. A częściej niż raz na kilka lat i zajrzyjcie do niego. I sprzątamy w systemie, i sprzątamy w komputerze, w środku. No, to by było na tyle. <laughs> A ja się biorę za sprzątanie i wy też czasem zajrzyjcie do swojego kompa. Cześć. Masakra, co? Pa. Siemano, tu znowu Szakal. Już po sprzątaniu. Zobaczcie sobie.
Komputerek został odkurzony, odpylony, tam wszystko sprzątnięte, kabelki przetarte, karta też odkurzona, wiatraka na karcie nie ma, więc jest pasyw, <laughs> nie było dużo sprzątania. Najważniejsze tutaj, wszystko umyliśmy, przetarliśmy, rozebraliśmy, wyczyściliśmy starą pastę, założyliśmy nową pastę i gra muzyczka. <laughs> Komputerek posprzątany. Mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie działał dalej. <laughs> Teraz będziemy sprzątać w środku, czyli Windows, tempy, cookiesy, resenty i tak dalej, i tak dalej. Jak chcesz wiedzieć, jak to robię, to jest taki materiał w komporadach na kanale, więc sobie poszukaj. A, a to by było na tyle już <laughs> dzisiaj z wiosennego sprzątania. Mam nadzieję, że swój komputer utrzymujesz w miarę w czystości, tak jak ja. <laughs> O, tu jest mój. O, tu. <laughs> Mój się trochę kurzy, to podejdę, dmuchnę i już jest czysty. <laughs> No. To do następnego razu. Cześć. Szakal out.